Cześć.
Cześć, witajcie serdecznie. Wybiło trzydzieści pięć tysięcy, za co serdecznie Wam e, dziękujemy. I tak jak obiecaliśmy, robimy dzisiaj Bean Boozleda z tą różnicą, że mamy gościa specjalnego.
Cześć.
Tak, jest mamuśka e, z nami. Też bardzo chętnie chciała wziąć udział w naszym challenge'u, moi drodzy. Challenge będzie polegał na tym, że będziemy losować fasolki. Fasolki są o czterech różnych kolorach i można trafić.
Jest, jest też, jest też smak żygów.
Ośmiu.
Kolory są cztery, osiem,
Osiem.
Smak żygów.
tak.
Smak żygów.
Wymiocin się mówi.
Wymioty. O.
Dobra. E, mamy wodę, gdyby coś, i jak ktoś nie będzie w stanie tego strawić, można wypluć. I dla takiej bardziej, tutaj dla Wiktora, żeby go zmobilizować, to może sobie za każdą e, zjedzoną wyciągnąć saszetkę. Tak to wygląda.
U, u.
I o, dokładnie w ten sposób.
U.
Widzisz? Tyle jest nasionek. I teraz Wam mówimy tak. Są one parami, czyli w takim samym kolorze są dwa smaki. I mamy tak. Mamy e, tutti frutti albo śmierdzące skarpety. To są te takie różowo-kolorowe.
Ble.
Mamy limonkę albo, co to jest te lawn clippings? E, trawa chyba. Tak, trawa, a to będzie lighter.
To, to też będzie dobre.
Popcorn lub te żółte, e, popcorn lub zgniłe jajo. Niebieskie to jest jagoda albo pasta do zębów.
O, o. O, to to się zje.
Bordowe, takie ciemno, pudding albo karma dla psa. E, e, pomarańczowe gruszka, e, czy brzoskwinia albo, albo co? Wymiociny właśnie. O, to będzie masakra. Zielone to jest gruszka, sok i tak, i co?
I
Glut. Ach, i białe kokos i chusteczki dzieci, dla dzieci, czy pieluchy?
pieluchy.
Pieluchy. No i tyle. Losuj, będziemy losować.
Ja chcę zacząć.
Myślę, że
Mogę zacząć?
zrobimy sobie, zobaczymy jak to, jak to wyjdzie.
Ja chcę zacząć.
To losuj. Zobaczcie, co wypadło, żeby nie było. Co tu jest? To jest właściwie na pograniczu. Zobacz, co to jest? Czarne czy fioletowe?
Fioletowe bardziej.
Fioletowe, czyli fioletowe to może być... Nie, nie, czekaj. Które fio-, no to... Aha, fioletowe. Tutti frutti albo skarpety.
Gdzie są, gdzie jest fioletowy?
Czyli to jest takie coś. Ten albo inny, albo tu są, to są te same. Wylosuj.
Ten.
Dobra, masz i pokaż do kamery. Tak jest, no i kosztuj. Czy będzie, czy będzie słodki?
<laughs>
Śmiało, wrzuć cały do buzi.
Słodziutki.
Tutti frutti chyba, tak?
Mhm.
Dobry? <laughs> Bierz sobie saszetkę. Piona dla ciebie, to teraz moja kolej.
Mm.
Weź sobie. Piechota? No to miałeś szczęście. O Jezus. Zgniłe jajo. To jest żółty?
Zielony.
Zielony?
A ten w kropki.
Pomarańczowy.
Dobrze.
Nie ten zielony.
Zielony w kropki.
Nic nie mam.
To jest co?
Nic.
Nie masz nic.
Gruszka albo...
O Jezus. Gruszka albo wymiociny. Tak? Nie, glut.
Fuj!
To są te. To są, to są takie dziady. Dobra.
Co? Co glut?
Mm. Ale masakra i
Glut? Glut?
da się to zjeść, nie? Ale
A czemu tego nie...
Glucik?
Dlaczego tego nie wyplułeś?
mm.
Glut!
Fuj!
Bo ja jestem twardy, ale popiję.
Glutek.
Fuj!
Ale tak jak pokazuję to na, na tych filmach, że tam ło tego, nie?
Tata miał gluta.
Mm. Tylko trzeba mieć w głowie, że to fakt, że mówisz sobie, że to nie jest glut. Ale śmierdzi. No to Sabinka. Łe. No, fioletowe, biało, a ty masz, masz spoko chyba. Zobaczcie. Ten biało to jest, o nie, popcorn albo zgniłe jajo.
Fuj!
To są takie, chodź tutaj, żeby kamera widziała. To są takie białe, biały z tym, no, z żółtym.
Z żółtym?
Tata, a ty sobie nie wziąłeś saszetki?
Mm, a ja mam dalej, bo ja nie chcę, Wiktorku.
Tylko ja będę chciał. Tutaj nic nie było. Tu są schowane karty.
Co?
Mhm. Kokos.
To, to, to złe wzięłaś, nie może, kokos to jest cały biały.
No nie wzięłam to z żółtym.
Nie, kokos to jest cały biały. Pokazałaś do kamery.
No.
No to jeszcze raz, jak masz
Nie, bo to nie, to jest ten popcorn.
popcorn, dobra.
No.
No to widzisz. No to czyli w tej rundzie ja miałem tylko pecha. Mm, a dalej ten posmak jest super. Ty znowu tak masz na pograniczy, na pograniczu, co, co to będzie? Niebieskie mi się wydaje.
Mm.
A co ja będę może miał?
Pomarańczowe.
Pomarańczowy?
Co to będzie?
To jest biały.
Co będę miał?
O, pieluszki albo kokos, Wiktorku. Biały, cały biały musisz wybrać. I pokaż do kamery. No na przykład ten. No, pieluchy to tam nie będzie chyba. To?
Różka.
Pieluszka? Tak?
Dobrze.
Dobra, pieluszka jest dobra? Okej, to dam ci potem od Leny, co? Zamiast, zamiast Haribo będziesz, <laughs> będziesz jeść pieluszki.
Nie, nie, nie. Nie, nie.
Dobra, chodź, chodź, wracaj. Weź sobie saszetkę. dziesięć minut nagramy sobie i będziemy ten kręcić.
Pieluszka
Czemu to tak na pograniczu stoi?
No to jeszcze raz.
Tu, tutti frutti, nie?
A w inny... Wow.
Dobra, jeszcze raz.
Jest świeciok.
O, teraz jest niebieski ten, nie? Fioletowy.
Mhm.
Hmm.
Fioletowy, biały z żółtym.
Nawet dobrze pocisnąłem. Hmm? Hmm. Pierwsza karta specjalna
Biały z żółtym, czyli ten popcorn albo jajko.
i druga karta specjalna.
Teraz to już muszę mieć dobrze.
To zobacz, co ja miałem.
O, to jest to.
A to już...
Nie?
Ale pielucha jest bardzo dobra.
Jajko zgniłe, to może nie być dobre. Najbardziej się właśnie tego jajka obawiałem.
A ja się nie boję pieluchy, ona jest pyszna.
Nie.
Co?
Popcorn.
O!
Dobry.
Pieluszka też jest dobra.
No mamuśka, ty musisz się trafić. Nie stresuj się tak. To są tylko słodycze.
No.
Widzisz, Wiktorkowi zasmakowała pielucha. Może tobie jajo zasmakuje.
No. No.
Czerwone. Tutti frutti, mamuśka. E, albo skarpetki. To są te takie różowe w plamy.
<laughs>
Takie jak na przykład ta. O. Pokaż tutaj do kamery. O. Smacznego.
Smacznego. Co jest?
Co?
<laughs> Nie wiem, czekajcie.
Masz? Tutti frutti od razu jest słodkie. Skarpetę masz.
Feta.
Skarpeta? Mmm. Nie zjesz? Wyrzuć.
Teraz ja.
Daj do miski.
Teraz ja.
Mama miała skarpetę. Ja miałem... Co ja miałem?
E, mam na czerwonym.
Nie, masz na czerwonym. O, niebieskie. Pasta do... Czekaj, pokażemy im. Pasta do zębów al...
Oj.
<laughs> Pasta do zębów albo e, jagoda. Także myślę, że spokojnie. Zęby myjesz dwa razy dziennie przynajmniej to.
Dobrze. Pasta do zębów.
No, ale zjadliwa, nie?
Um.
Dobra, ile tam jest czas? Jeszcze rundę zdążymy. Czarna. Czarna to jest cała zielona taka.
Dobra. A, a ja jeszcze sobie...
O ludzie, to jest zaś... Yy...
Nie wziąłem sobie zaszczepki. Mm. Otwiera się.
Nie, trawa albo ten, limonka.
No ty.
Cała zielona, czyli takie coś.
Nie chce mi się otworzyć.
Mm, limonka.
A ta nie umie otworzyć. Ach, tu.
Masz. Mamusia?
Pomarańczowe z kropkami.
Będzie dla aromaty.
Mhm.
Uuu, fajna karta.
Brzoskwinia albo wymiociny.
Mhm.
Oj.
Proszę.
Patrzę, miałem.
Pokaż do kamery. Super. No. Wymiocina albo brzoskwinia.
Nie, ja już, ja już to czuję.
To nie czuć, tego nie czuć.
Nie, to już czuć.
No ale to musisz wziąć do rozgryźć, przynajmniej musisz.
No czuć! No czuć!
Dawaj.
Musisz, co?
No i co, jednak, jednak ten, jednak... <laughs> O, daj to tutaj.
Wyrzuciny.
Fuj.
Mama jest najlepsza. Teraz Wiktor. Jeszcze jedna runda. Ostatnią rundę robimy. Dlatego się tego nie wącha. A ty znowu masz to. Jeszcze raz, żebyś miał coś innego, co? Czy jeszcze raz? Dobra, jak ci tak wypadło, to dawaj. Niebieskie znowu.
To fajne. Jagoda.
Jagoda.
Nie, a czyli pasta do zębów.
Nie mlaskaj tak. Wiesz, że ci smakuje pasta do zębów? Czarne. Czarne. To jest to samo, co teraz miała Sabina. Czyli wymiociny albo, albo brzoskwinka. Mm. O.
Wy...
Uhuhuhu.
Wymioty?
Fuj.
Najlepiej zatkać nos i zaleczyć.
Fuj.
Mama. Proszę.
Ale tak.
O, kopie.
Ja mam cię najlepiej.
Zielony.
Czerwin.
Zielony z kropkami. To jest glutek albo albo gruszka.
Fuj.
Proszę.
I to jest ostatni już dzisiaj. Chyba że jeszcze Wiktorek chce zakończyć.
Mm. Zakończyć. Już. Gruszka?
Znowu fe...
Fuj.
Mama ma same te, te wymiociny też okropne.
Wredne.
Dobra, i Wiktor, finiszuj coś innego niż niebieskie. O, y, czarne. Czyli masz albo pudding, albo karma dla psa.
O, o.
To jesteś twardy, nie? To wszystko smakuje.
Karma dla psa.
No skąd wiesz? No nie.
Powąchaj.
Nie, nie będę tego wąchał. No, a czuć, czuć to, czuć.
Wypluj to mi tylko wyrzuć to.
Nie jedz tego. I takim sposobem, moi drodzy, wydaje mi się, że Sabina była zwycięzcą.
Ble.
Trzy razy trafiła.
Ble.
Ale powiem wam szczerze, to co jest na YouTubach, to jest zdecydowanie przekoloryzowane. Myślę, że każdy smak można zjeść, zresztą czego nie było w ogóle. Czarny to jest karma. Mm. Biały to jest chusteczka albo kokos.
Ale spróbuj sobie od pieluchy, to jest bardzo dobre.
Kokos.
A pieluszka?
Po zapachu poczuć.
Chusteczka.
A ja chcę spróbować.
Ble, ta chusteczka to jest taka nawilżająca.
A, a ja chcę tego.
To jest chusteczka, to nie jest pielucha.
A kto to jest pielucha?
Mm. Czego jeszcze nie było? Nie, tak już było wszystko chyba, nie?
Mhm.
A ja chcę tego spróbować.
Pasta była, jajko było.
Chcę tego spróbować.
No jest.
To jest jak to jest.
Nic, sam się zorientuj, co to jest. No.
Przeczytasz.
Wymiociny albo, albo brzoskwinia. No, dawaj.
O, ja nie chcę jechać. Nie.
Zdecydowanie przekoloryzowane, ale myślę, zabawa mimo wszystko fajna. Także raz jeszcze dziękujemy Wam za trzydzieści pięć tysięcy subów. Będziemy starać się, żeby systematyczność była, żeby jakość była. No i żebyście byli razem z nami. Także dziękujemy. Piąteczka, piątka mamuśka.
Cześć.
Możesz tam nacisnąć.
Cześć.
Trzymajcie się. Pa!